Witam. Dzisiaj znajdujemy się w Rudzie Śląskiej na ruinach Zamku Rudzkiego, więc najpierw przejdziemy do jego historii, a później przejdziemy się po całym obiekcie. Więc zamek został zbudowany prawdopodobnie pod koniec XIV wieku przez ród Rudzkich, którzy są wzmiankowani w 1401 roku jako właściciele zamku w Rudzie. Zamek był także wzmiankowany w 1497. Od roku 1543 obiekt przypuszczalnie należał do Jana Gierałtowskiego. W pierwszej połowie XVII wieku, podczas wojny trzydziestoletniej, obiekt został zniszczony. Wzmianka z dokumentu z 1665 opisuje, że budowla była już podupadła. W następnych latach zamek zaczęto powoli odbudowywać, przekształcając go na niewielki pałac. W 1754 roku czynna była w tym obiekcie kaplica. Pałac został przebudowany w XIX wieku w stylu neogotyckim i w tym stanie dotrwał do II wojny światowej. Obiekt należał również do Ballestremów, czyli do arystokratów z północnych Włoch. W 1945 roku został spalony przez żołnierzy Armii Czerwonej, a następnie opuszczony i nieremontowany. Całkowicie popadł w ruinę. Teren zamku pozostawiał przez wiele lat zarośnięty krzewami i drzewami. Do dziś zachowały się tylko kamienne fragmenty murów o grubości do 3 metrów, wskazujące na średniowieczną metrykę tego obiektu. 30 grudnia w 2009 roku zamek wraz z pobliskim domem Karola Goduli został przez miasto oddany w ręce Fundacji Zamek Chudów. Ten dwór od zawsze był tajemniczą budowlą w Rudzie Śląskiej. Stąd wśród mieszkańców pojawiła się legenda o tym, że zamek wcześniej należał do zakonu templariuszy, więc teraz czas na zwiedzenie obiektu. Widzimy, że nawet knajpki powstały na terenie <clears throat> ruin. No co ja mogę o tym powiedzieć? No, są tu różne eventy. Różne. Zapomniałem też powiedzieć, że ten zamek miał kiedyś takiego samego właściciela co zamek w Chudowie. Prawdopodobnie, bo do końca to też potwierdzone nie jest. Ale obiekt nie jest taki, mimo że są ruiny, to mają, wiadomo, swój klimat. Szkoda, że są to ruiny, bo tak byłoby więcej do zwiedzania, ale wiadomo, że Armia Czerwona na Śląsku lubiła sobie palić rzeczy, tak samo jak pałac w Bytomiu. Ale o komunistach wiadomo, to nie dzisiaj. Tutaj macie tabliczkę pod tytułem Karol Godula i jego dom.
Prace porządkowe przeprowadzone w ostatnich latach oraz badania archiwalne doprowadziły do zweryfikowania rzeczywistego położenia domu Karola Goduli. Dom Karola Goduli to budynek wskazany na zdjęciu strzałką, natomiast budynek wskazywany dotychczas jako ten domek to w rzeczywistości dom owczarza i myśliwego. Tutaj macie dom Goduli. Tutaj macie pałac w Szombierkach w Bytomiu, który należał do Karola Goduli. A tutaj możecie sobie poczytać o Karolu Goduli. I tutaj macie też: pomóż odbudować dom Karola Goduli, przekaż 7% Stowarzyszeniu Castellum. Wchodzimy w dalsze ruiny. Tutaj macie piwnica u Czarta. Obiekt klimatyczny. Zachęcam oczywiście do odwiedzenia go samotnie, bo naprawdę ładnie wygląda. Jeżeli ktoś się interesuje historią, no to idealne miejsce. Idealne miejsce też, żeby sobie posiedzieć i sobie odpocząć. Więc na tym dzisiaj skończymy. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam.